Z tej strony Patriozo i ci, co byli na streamie, wiedzą, że muszę z kuzynem moim grać, więc przy okazji nagram trzecią część grania z moim kuzynem w Brawl Starsa i chcę zadymę i muszę mu niestety usługiwać, więc sobie taki jest mój dzisiejszy challenge w sumie. Czy on wziął Bell na zadymę? No dobra, niech mu już będzie. Mi się na Brawla nie będzie chciało już przez rok grać, jak zagram 2 godziny z nim. Oj, tak trochę cienko. Ale on i tak pierwszy zginął to. No co ten kieł robi? Nie, jak nie No naprawdę, nie dziwię się, że nazywasz się bot 2. Dziwię się, jesteś botem. Znaczy nie o moim kuzynie to jest jak coś, tylko o tym bot 2, tym grifie. Nie, no dlaczego? No weźcie się to. No co nie? Przecież użyłem ulta! Dlatego nie nagrywam widzę Brawl Starsa. Nie tylko, że mi się nudzi, tylko po prostu, no widzicie, no cheaterzy sami się nie da nic zrobić. Po co płaczesz?
Ja?
No.
Nie, bo ja mam
Też mam. Co? No na pewno Squeak zabił trzech. No, no, jednym atakiem, no. A mieliśmy pełne HP. Dobra, na szczęście obroniłem. Jestem prorosem. Znaczy, no w sumie nie ja, ale prawie bym ja obronił. Dawać dwóch na jednego to banda łysego, a trzech na jednego to banda dresowego, nie wiem.
Głupiego. Głupiego.
No w sumie.
Ty nie masz łóżka jeszcze. To swój. Swój. To swój.
No ulta użyłem, widzowie, nie jestem taki głupi, by nie użyć wtedy ulta. No.
O, masz już diamenta. Ale nie tylko, że mam to.
No weź do bramki, haha, nubek!
Nie zrobić takiego.
Już drugi, nie gram z nim, no. Zaraz, ja nie lubię tak grać jak na siłę. Nie lubię tak. Nie lubię na siłę grać, widzowie. No jest zadyma, czego chcesz? Dobra, już wiem, o co ci chodzi. Masz!
Skoro to kandydat dnia, to przynajmniej patrz, co robię. Patrzcie, co widzowie robię. To jest mapka dobra pod El Primo.
O kurde, jestem w drużynie tej sytuacji. Łukasz już nie zniszczyć. Tylko ja patrzę, gdzie jest jego.
O chwila, czy ja tam jest bramka ich, czy nasza?
Aha, on spadł.
Strzeliłem gola! A to nie ja!
Aha! Co jest? Co on mi tak dużo zadał? Miałem całe prawie.
A, bo ja przez przypadek strzeliłem gola!
Wow! No szybciej spadaj, no nie.
Dawaj, bo jak nam strzeli! No, jesteś debilem, Colette. Jesteś totalnym zerem. Ale to totalnym.
Matko.
No, ultem. Dowodź. Easy. A tu się nic nie dostaje, to po co my w to gramy? Nie rozumiem cię. Chłop co myślał chyba, że się tu pucharki dostaje. Przygląda wydarzenia, no. Nie. Wszystko zaraz wybierzesz, no. Jak wygląda ta gorąca?
Ty, czerwony. No Jezu, poczekałbyś na mnie. Co? Jezu, co za typek.
Dobra, wiem, że ja też się. Wiesz, że my mamy znaki zapytania? On o tym chyba nie wie. On o tym... A nie mamy. Czemu nie mamy? A, bo on mnie zaprosił. Nie, ja go. Czemu nie mamy znak? To ja mogę szelką jechać takich łatwych? Takim trudnym tym? Aha, dobra. Easy. Aha, bo on mi odsia... Ej, proszę nie cheatować! No przegramy przez ciebie! Co ty robisz? Się tu strefy przejmuje, a nie się bijesz z daleka. Jak jakieś małe dziecko. Się strefy przejmuje. Dzieciaku. Znaczy wiem, że potem pewnie to obejrzysz, więc jakby no. <laughs> Śmiesznie będzie, jak się zobaczymy potem. Się strefy dzieciaku przejmuje, a nie sobie grasz tak po prostu. Dobra, ten kruk przynajmniej ogarnia. Ile? 70% oni mają? Z dupy krzaków to wzięli tą liczbę. Supercell chyba liczyć nie umie. Policz to jeszcze raz, Supercellu. Bo ci się coś pomyliło w dupie, coś ci się poprzewracało.
Aha.
No, coś mu się naprawdę poprzewracało. Z dupy im 90 wziąłeś.
Łóżką im zrobię.
No tu się zabija! I się przejmuje, a nie ty se stoisz na tej strefie i się nie ruszasz. Awka masz, kurde. AFK to można być w tym. AFK to można być w tym, w Robloxie, a nie. Minus 7.
Ale co?
6, 6, 6! Przeklęte!
Ale co?
6, 6, 6, dostałem uleczenia. Odrabiasz mi na niej pucharki. Ja wczoraj na niej miałem 680 pucharków! Nie no nie, bo bym miał 24, ale 630 miałem. Nie umiesz grać Dynamike'iem, to wywalaj.
To nie graj.
No właśnie. Ja przez ciebie muszę tika chyba wziąć.
Kilka? O nie! To jak w tym. W hotelu, nie?
Ty nie mówisz na poważnie, że ty Lu będziesz grał.
To nie.
Ty sobie żartujesz.
Nie, co jest?
Ty sobie robisz żarty chyba. Lu. No.
Skąd gdzieś?
Ej.
Ja nawet nie wiem powiadomienia.
Ja zminusowałem 100 pucharków. No, 100 pucharków zminusowałem. Gdzieś, nie wiem, pół godziny zminusowałem 10 pucharków.
Ha.
Znaczy 100. Czemu nie powiedziałeś, że... Czemu ta nie jest mroczna mapa, tylko jest zwykła? To jest już takie zależne? Prawda? Dawać stikami tego. Ej, nie da się! Tylko gadżet jest taki, a nie wziąłeś. Nie masz takiego gadżetu pewnie. Bo to jest za mały poziom. O, masz... Ej, nie, on jest jakimś cheaterem. Jak ty masz skina Leona za 150 gemów, jak ty nigdy w życiu 150 gemów nie miałeś?
Co ci?
No co? Przegrywam z nim tylko! I gram w PCC po to, by wygrywać, a nie sobie wchodzić w rundkę i przegrywać celowo.
Ej, aha, jest na
Jako nawet na strefie chyba nie był ani razu. No. Chociaż kawałek stań na tej strefie, a nie sobie w krzakach kampić. Gdzieś Leona by kampić w krzakach.
<laughs> Mogę ci napisać, że nie mogę grać. Bo ja już płaczę, widzowie, bo to się nie da. Ja nie lubię grać z przegrywami po prostu.
A on to będzie oglądał.
No trudno, mam to gdzieś.
Dzwoniła do mnie
Niech się dowie, jakim nubkiem jest.
no i chciała, żebym do niej przyjechała. Ja mówię, skłamałam, że
Będę godzinę postacie wybierał.
jechać do niej. Ona mówi,
Nie gramy na gorącej strefie.
przyjedź, chętnie cię przyjmę. Ale później się ja tam, no trudno by się rzekła, że mały gdzieś wyszedł, bym powiedziała. Albo że, no, wiesz, w każdym bądź razie, wiesz, strajkować nie pracuje,
Nie! Nie będę brał Bel, bo ty sobie chcesz.
mają chyba już dosyć.
Już gdzieś mam ten challenge, uwalam go, nawet nie.
W każdym bądź razie nie wiadomo, jak do ciebie dojechać. Ja mówię, jak dojechać? 70, a później ze 6 albo 64, prosty dojazd masz. Ale wiesz, nie przyjechała, myślałam, że przyjedzie.
Przynajmniej go mocno ciągnąłem od strefy. Jedźcie, jedźcie.
Prosty dojazd.
Chyba Serge'em chociaż troszkę umie grać. Ale to ledwo, no naprawdę ledwo.
Ale ona chciała, żebym ja do niej przyjechała. Ja nie
Ten ośmiobit sobie żartuje.
ja tam będę do niej jechała.
Jak oni tak szybko? Rozumiem, że są we trójkę, ale tak szybko się nigdy nie zdobywało.
No do pracy jeszcze nie poszłam, ja tam mówi, że do mięsnego pójdzie, a teraz
Co mnie podpaliło? Stu nie mógł tak długo palić. Cheater, cheater, zgłaszam. Supercell, daj przycisk zgłoszenia w grze, bo ja nie umiem grać z cheaterami. Ja nie będę grał z cheaterami. Ja gram uczciwie.
A, ej.
No, taki cheater, nawet się ruszyć nie mogłem.
Tam. Tam. Tam.
dobra, jak przyjedzie, to przegramy.
Dobra, widzę, że już na nie muszę wziąć.
Co jest? Zbagowało mi się co? O!
No. Ten se chodzi z tej do tej strefy i se stoi i se nic nie robi, nubek.
Aha, ja go biłem, a mi się go nie biło.
Nie, no naprawdę się odechcewa grać nawet w najlubniejszą grę z takimi ludźmi.
No.
No po prostu się z nim nie mogę rozłączyć.
No, już idę.
Bo będę miał karę, nie wiem za co nawet. Nie gram z nim, bo z nubem. Zaraz napiszę po tym odcinku, muszę spadać, że na koniec odcinka zobaczymy. Czy coś odpiszę, czy coś zrobi z tym faktem.
No, fakt.
No fakt, że jest nubkiem.
No tak, tak.
Może nie wiem. Dla niego nie istnieje nic innego niż skoki i Brawl Stars. Tylko skoki i Brawl Stars. Jeszcze jak przyjeżdżam na przykład do niego albo on jest u mnie, to mnie szantażuje. Przecież nie pójdę go zgłosić na policję, bo no co, no to mój kuzyn w końcu, no to nie będę jeszcze szedł kuzyna zgłosić na policję.
Jezu, ja? Aha. To... Ja nie ogarniam. Bo ja zniszczyłem Bena właśnie. Ej, no nie wiem. Ej, właśnie ja nie wiem, komu Bena zniszczyłem.
No przegrywam, nie, zmieniam. Zmieniam wyzwanie.
No kurde, no ja nie wiem, komu Bena zniszczyłem. Elo. Ale elo.
Nie obchodzi mnie, czy chcę zmienić. Jak tylko jeszcze raz przegram choć, to gram ostatni raz Edgarem. Jak też przegram, to piszę, muszę kończyć.
Zrobi?
Mnie nie obchodzi, jaką będzie miał na to reakcję. I po prostu chcę już to zakończyć. Tak naprawdę bym na początku napisał, robię to tylko dlatego, żeby odcinek chociaż jakiś był. Się cieszy. Bot gra! Gra bot za niego! Bo on nawet Cuba nie wziął. Bot za niego gra. Bot za niego gra. O, już normalny gra chyba. To była Szelka? Nie, to Lola. A, jednak Szelka.
Ha. Ha.
<laughs> Co mnie, że mnie zabiło? Co mnie, że będę miał piąte miejsce? Ja mam to gdzieś. Ja idę na policję, że cheaterzy.
Ej, nie no, weź, bo się będą jeszcze w komentarzach wyzywać. Że kidowskiem jesteś.
Co mnie to obchodzi? To nie moja wina. Ty byś raczej nie chciał z takim nowym grać i sobie pucharków minusować z miliard. Ja nie mam kim grać, a on tego nie rozumie, że mam na 20 randze, bo on ma dwie postacie na 20 randze. No, to jest bot ewidentnie ze mną gra. W ścianę se strzela i nikogo nie bije nawet tym. Zabij chociaż jedną osobę, to się dowiem, czy jesteś botem, czy nie. To nie na farcie, bez fartu. Dobra, następnym razem ultem cię pocisnę, naprawdę, bo... A nie, bo ty masz ulta. Nie, bot idzie do szelki z ultem z dwoma cubami, on ma, ona ma 11, no, to na pewno jest bot. Że oni zauważą, jak się odrodzę i jakby będzie po mnie.
Aha.
Próbuję szelkę.
Aha.
No, tyle z mojego tryhardowania. Chociaż 7 plus, wow! Ledwo! Gdyby nie ja, to by przegrał.
O Boże, o Boże, znowu.
Teraz Edgar wszystko, wszystko, wszystko albo nic. Edgar, wszystko albo nic. Przegrasz, odinstaluję Brawla, wygrasz, nie odinstaluję.
A ty grasz z nim?
Przynajmniej drugie miejsce, no gram jeszcze z nim.
Ej, w sumie,
Przynajmniej fame se zrobię na YouTubie.
Hej, co? Po co ci to?
No, żeby popularny być.
Aha, dobra. Na razie nic do mnie.
Ja, to nie jest tak, że wykorzystuję mojego kuzyna, no nie? Znaczy on nawet sam powiedział, że jak będę z nim grał kiedyś, to żebym nagrał odcinek.
Tak, okej.
No to nagrywam.
Zabij.
Jak cisnę z niego bekę. Znaczy w sumie nie cisnę, bo to mnie bardziej boli niż z tego bekę.
Aha! Co, ja nie miałem Bella? Ej, dostałeś 3, 3, 3 expa. No, co, jest jakiś chillout. Ja...
Tu, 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 tu.
Aha, jestem sam. Czemu?
Ale mój telefon jest ciepły, nie, ja naprawdę nie mogę grać.
No za dużo
17 klubów! Dynamike! A, na dwa hity? No to jego masz na hita. No, bus jeszcze, no. Podchodź do buza, tak, podchodź, to było mądre, podchodzić do buza. Dobra, przejmę Edgar drugie miejsce, ale mi się naprawdę z nim nie chce grać, a jeżeli chodzi o to odcinek, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, pa pa.